Witajcie. Ciekawe, ilu z nas zajrzało śmierci w twarz, a jednak przeżyło. Bohaterowie dzisiejszego odcinka byli o krok od śmierci. Popatrzcie, co zdarzyło się potem. Robotnicy dobrze znali czarnego kota o imieniu Porsche i jego burego kolegę. W czasie, gdy mężczyźni wylewali fundamenty domu, koty ciągle kręciły się w pobliżu, polując na myszy, ptaki, może nawet małe węże. Robotnicy polubili małe rozrabiaki. Myśleli nawet o tym, żeby je do siebie zabrać po zakończeniu budowy. Aż tu nagle zdarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Pewnego dnia mężczyźni usłyszeli dziwny, dochodzący z krzaków pisk, który nie przypominał miauczenia kota. Rzucili się jednak zwierzęciu na ratunek. Gdy rozsunęli gałęzie, ich oczom ukazał się okropny widok. Wokół kociaka kilkakrotnie owinął się ogromny pyton tygrysi i najwyraźniej szykował się do tego, aby zjeść Porsche na obiad. Wąż miał wszelkie szanse na sukces, gdyż pytony są niezwykle silne. Zaczynają od duszenia ofiar w uścisku, potem łamią im kości, a następnie w całości je połykają. Potem, leżąc w zacisznym, cienistym miejscu, spokojnie trawią. Na szczęście jeden z robotników znalazł w pobliżu długie kije, w które mężczyźni się uzbroili. Jeden z nich przytrzymał głowę pytona, przyciskając ją kijem do ziemi, a drugi w tym czasie zaczął rozwijać węża. W obliczu niebezpieczeństwa pyton wypuścił kotka ze śmiertelnego uścisku i rzucił się na nową zdobycz. Już otwierał paszczę, ale po pierwsze ludzie na szczęście nie byli dla niego łatwym łupem, po drugie wciąż wzmagał się z kijami, które przygniatały go do ziemi. Widziałem po jego oczach, że żyje, wspomina robotnik, który uratował kota. Biedak leżał całkiem nieruchomo, jakby już był martwy, ale ludzie byli pewni, że mimo to żyje. Jeden z wybawicieli złapał kota za tylne łapy i wyciągnął go z pola bitwy. Reanimował biedne zwierzę tak samo, jak robiłby to z człowiekiem. Masaż serca i sztuczne oddychanie. Z boku wyglądało to na delikatne poklepywanie, ale kot w pewnej chwili poruszył się, odwrócił głowę i stanął na miękkich nogach. Widać było wyraźnie, że był w ogromnym szoku. Kot zajął się swoimi kocimi sprawami i ruszył na spotkanie z burym kolegą. Aby wzmocnić biedaka po takim przeżyciu, mężczyźni dali mu miskę z wodą i świeże ryby do jedzenia. Pytona zaś dzielni ratownicy wnieśli z placu budowy i na szczęście nikt nie został ranny. Dramatyczna historia skończyła się na strachu.
Bart wygląda jak zwykły kot. Chociaż brakuje mu jednego oka, a na twarzy wyraźnie maluje się niezmiennie piracki uśmiech, to jest pulchny, lśniący i niezwykle miły. Nie sposób uwierzyć w to, że 5 lat temu omal nie trafił na tamten świat. Przeszedł drogę do piekła i z powrotem. Pewnego dnia czarno-białego kota potrącił samochód. Ludzie wykopali mu płytki grób na poboczu drogi i tam go zostawili. Ale po 5 dniach Bart wrócił, ocknął się, okropnie zgłodniał i dosłownie wydrapał sobie drogę na zewnątrz. Kot zombiak, jak nazywano go w sieciach społecznościowych, wyglądał naprawdę okropnie. Lewe oko Barta uległo uszkodzeniu w czasie, gdy leżał pod ziemią. Zaczęły się w nim rozmnażać larwy. Kot miał pęknięte podniebienie i złamaną dolną szczękę. Zmartwychwstałego zwierzaka zabrali wolontariusze z organizacji Humane Society z Tampa Bay. Kotem zajęli się prawdziwi specjaliści. Zadrutowali mu szczękę, zaszyli podniebienie i usunęli oko, którego niestety nie udało się uratować. Lekarze weterynarii zatroszczyli się o odwodnione zwierzę i nakarmili biedaka, który nie mógł sam jeść. Wolontariuszka schroniska, Valerie, wzięła kota pod swoją opiekę, ponieważ zakochała się w Barcie od pierwszego wejrzenia. Były właściciel wprawdzie nie chciał oddać kota, ale ponieważ nie spieszył się z opłaceniem ogromnych rachunków za leczenie, stowarzyszeniu udało się sądownie przejąć opiekę nad zwierzęciem. A Bart szybko wracał do zdrowia i trafił do domu do dziewczyny, która się nim opiekowała. Valerie martwiła się o to, jak Barta przyjmą pozostali mieszkańcy jej domu, dwa wcześniej uratowane ze schronisk koty. Ich spotkanie poszło jednak lepiej, niż można się było spodziewać. Gdy dziewczyna przyniosła do domu transporter z nowym domownikiem, Max, starszy z kotów, od razu przy nim był. Tuż po otwarciu drzwiczek Bart nie zdążył nawet wyjść. Max już zaglądał do środka. Lizał swojego nowego przyjaciela, wciąż jeszcze słabego, i od razu wziął go pod swoje skrzydła. Takie ciepłe powitanie było bardzo miłe, powiedziała Valerie. Bart nawet nie wyszedł z transportera, a Max już przy nim był i pytał: hej, kim jesteś? Witamy. Chodź do nas. Z początku Bart nawet nie umiał się bawić. Patrzył na zabawki z zakłopotaniem. Ale teraz, po 5 latach w kochającym domu, kot doskonale opanował różne gry. Ale bardziej niż nakręcane myszy Bart woli swoich puchatych kuzynów. Jego ulubioną zabawą jest chowanie się za rogiem i straszenie kotów i ludzi nagłym wyskakiwaniem lub siedzenie na stoliku do kawy i łapanie przechodzących osób. Bez dwóch zdań Bart ma najlepszy charakter. To on pierwszy podchodzi do drzwi i wita w nich gości. Bart świetnie sobie radzi. Przybrał na wadze, czuje się bardzo pewnie, a jego sierść jest gęsta i błyszcząca. Valerie wciąż nie może uwierzyć, że jej kot wydrapał się z grobu i podziwia jego niesamowitą wolę życia.
Dziewczyna jest wdzięczna schronisku za to, że dzięki niemu mogli się spotkać oraz za pomoc w opłaceniu rachunków za leczenie. Ma nadzieję, że jej historia pomoże zwrócić uwagę ludzi, którym los ulicznych kotów nie jest obojętny, na Stowarzyszenie Humane Society of Tampa Bay i namówić ich na wsparcie fundacji. Zapewne wielu z was ma kota, a może dopiero planujecie wziąć do siebie zwierzaka. Tak czy inaczej z pewnością przyda wam się poznać kilka faktów na temat tych zwierząt. Po pierwsze, kot może wyrażać swoje emocje mocą ogona. Na pewno zauważyliście, że jego pozycja zmienia się w zależności od nastroju. Ogon uniesiony prawie pionowo oznacza, że kot cieszy się na wasz widok i was wita. Gdy ogon porusza się szybko do przodu i do tyłu, kot nie jest w nastroju do zabawy i jest poddenerwowany. Ogon noszony wysoko nad głową, charakterystyczny głównie dla samców, oznacza, że kot ma przewagę nad rywalami. Jeśli ogon porusza się wolno i chaotycznie, kot, nawet jeśli odpoczywa, jest czujny. Wiecie, że kiedy kot kładzie się na grzbiecie i demonstracyjnie odsłania brzuszek, to znaczy, że wam ufa? Można go wtedy delikatnie pogłaskać. Zwykle każde zwierzę instynktownie broni brzucha. Możecie to sprawdzić, dotykając tego miejsca bez pozwolenia. Wiecie, że koty odnajdują drogę i wracają do domu, nie posługując się narządem wzroku? Potrafią to dlatego, że reagują na pole magnetyczne Ziemi. Koty doświadczalne wystawione na działanie silnych magnesów traciły orientację i nie umiały wrócić do domu. Poza tym koty mogą korzystnie wpływać na przebieg i leczenie różnych schorzeń, np. poważnych chorób psychicznych, chorób serca, uszkodzeń mózgu spowodowanych udarami, krwotokami i urazami. Na zachodzie koty szeroko wykorzystuje się w szpitalach, w specjalnych placówkach edukacyjnych dla dzieci upośledzonych umysłowo, a także w domach opieki. I to wszystko na dziś. Piszcie swoje opinie o dzisiejszym odcinku w komentarzach. Łapki w górę i nie zapomnijcie podzielić się filmem ze znajomymi. Do zobaczenia wkrótce.